We współczesnym świecie zdominowanym przez nowoczesne technologie i różne elektroniczne gadżety czy aplikacje, dobre maniery są passé. Baron Piotr Rosen, właściciel dworu w Gaczanach w rejonie rakiskim, uważa jednak, że oglada i znajomość norm i zwyczajów zachowania zawsze się przydaje.
Google nie nauczy dobrych manier ani dobrego wychowania, a życie jest niemiłe, jeżeli jest agresywne, jeżeli nie ma uśmiechu, jeżeli nie przestrzega się zasad dobrego wychowania. Ja to reasumuję tym, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe.
W należącym do barona Rosena jedynym na Litwie zachowanym, a właściwie odzyskanym i przywróconym do życia polskim dworze odbyły się warsztaty savoir-vivre dla uczniów wileńskich szkół polskich. Organizatorem był Miejski Oddział Związku Polaków na Litwie, a finansowo wsparła ten projekt Fundacja Pomoc Polakom na Wschodzie.
Współczesna szkoła trochę uczy teorii. Te nauczanie często jest oderwane od realnego życia i myśleliśmy, że właśnie takie warsztaty w dworze, w autentycznym dworze z prawdziwym właścicielem pokażą praktyczną stronę dobrych manier, savoir-vivre, etykiety, jak to można różnie nazywać. Właśnie, żeby młodzież zobaczyła na praktyce, jak o tym się mówi i jak to zastosowuje się w życiu.
Kultura polska to jest kultura szlachecka, ponieważ tak właściwie tę kulturę tworzyła warstwa ziemiańska. Chciałbym właśnie to przekazać, tę informację przekazać następnym pokoleniom. Chciałbym, aby młodzież polska nie miałaby problemów z własną tożsamością, żeby się nie wstydzili swojej narodowości, żeby nie wstydzili się swojej kultury, do której należą.
Baron Piotr Rosen opowiedział młodzieży o podstawowych zasadach obowiązujących w określonych miejscach i sytuacjach, w kontaktach towarzyskich, przy stole, ale też w życiu codziennym, w sklepie, na ulicy, w komunikacji miejskiej. Jak mówi, do dzielenia się własnym doświadczeniem czuje się po prostu zobligowany.
Jestem zobligowany, obliżę, do przekazania i dołożenia jakiejś małej cegiełki w tej edukacji tej fajnej młodzieży, która jest rzeczywiście bardzo piękną młodzieżą, bardzo miłą i ci, którzy tutaj byli, bardzo mi się podobali. Było dużo pytań i to ciekawych pytań i trzy odpowiedzi na moje podchwytliwe pytania.
Piotr Rosen zaprosił gości na obiad w otaczającym dwór w Gaczanach parku. Uczniowie wzięli do serca to, o czym mówił gospodarz spotkania. Wbrew pozorom młodzież ma świadomość znaczenia dobrego wychowania i znajomości podstawowych zasad etykiety.
Jakieś zasady muszą być ustanowione w społeczeństwie.
No i tak naprawdę każdy człowiek musi znać jakieś te takie podstawowe zasady.
To właśnie tak słuchając, to sprawdzałaś siebie tam właśnie, czy zachowujesz się zgodnie z zasadami?
W niektórych momentach chyba, że tak nie bardzo. No na przykład spóźnianie się. To jest jedna z moich takich wad.
Było całkiem ciekawe i pan baron całkiem ciekawie opowiadał i dużo też przykładów z życia pokazywał, to myślę, że naprawdę przydatne będzie.
Widziałem nie wszystkie rzeczy, tak, bo dużo powiedział nowego czego, ale takie podstawowe rzeczy, no jasno myślę, że każdy już wie instynktywnie nawet, że tam dziewczynie trzeba kobiecie ustąpić miejsce, przepuścić.
Najwięcej takich lekcji to otrzymałem od ojca, od taty. Tak te podstawowe, nie wiem, elementy zachowania tego grzecznego, nie wiem, nauczył mnie być, no, powiedzieć, że dżentelmenem to będzie za głośno chyba, no ale tak, te podstawowe takie elementy, nie wiem, szacunku do innych ludzi to chyba czerpałem od taty. Także dużo, tak naprawdę dużo rzeczy nauczyłem się sam, czytając książki, patrząc różne edukacyjne filmiki i temu podobne. Więc mogę powiedzieć, że ta edukacja etykietu, to nauczanie etykietu w domu na pewno jest i ja myślę, że to jest prawidłowe i potrzebne.
Miejski Oddział Związku Polaków na Litwie zamierza ten projekt kontynuować.
Mamy taki pomysł od dawna, żeby dane informacje przekazywać nauczycielom, aby w ramach, powiedzmy, lekcji pozalekcyjnych mogliby uczyć tych dobrych manier. Między innymi byłby to również bardzo ważny element, który wyróżniałby szkołę polską wśród innych szkół. Czyli ja myślę, że naprawdę rodzice byliby zadowoleni, że również w szkole, nie tylko w domu, ale również w szkole zasady, lekcje dobrego wychowania również są wykładane, występują w szkole, do której chodzą ich dzieci.